Witam Was, Koziorożce, w drugim czytaniu na czerwiec. Przechodzimy do rozkładu. Okres szczęścia i powodzeń odeszły do przeszłości. W tym momencie skupiacie się na tym, aby uporać się z problemami. Cierpliwość będzie odgrywała duże znaczenie. Obawiacie się, że to za dużo dla Was, że nie dacie rady. Jednak nie poddawajcie się. Wkrótce przyjdzie czas odrodzenia. Zdejmiecie różowe okulary i zobaczycie, że sprawy wyglądały zupełnie inaczej niż myśleliście. Będziecie dokładnie widzieli, w jakich kolorach była wasza przeszłość. To pozwoli wam na stanie się lepszymi, mądrzejszymi osobami duchowo. Wkrótce może pojawić się wyjazd i na tym wyjeździe oferta. To może być relacja na krótką metę, także nie ma sensu wiązać z tą osobą przyszłości. To jest osoba dobra do zabawy. Ten wyjazd widzę, że będzie udany. Pozwoli Wam też odetchnąć i spojrzeć na sprawy inaczej. Postanowicie odciąć się od przeszłości, zamknąć na wszelkie kontakty i zagłębić w sobie. To będzie dla Was czas przemyśleń tego, co chcecie robić, jak widzicie swoją przyszłość i zastanowienie się nad metodą dalszego działania. Karty pokazują, że skupicie się na finansach. Uznacie, że ta metoda będzie dla Was najlepsza, aby zapomnieć o tym, co było. Nie skupiać się na problemach, tylko przeczekać ten czas i iść do przodu. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na czytanie lipcowe.